Siema, z tej strony Denmarek i dzisiaj kolejny odcinek z The Return to Bloody Nights. No i dzisiaj będzie wtorek, Tuesday, czyli druga noc. Jutro będzie pewnie kolejny też odcinek, no i jutro chyba też zacznę nową serię. Zobaczycie jaką, więc zaczynamy Tuesday. O tak.
Hey, William. How's the progress of the new location coming?
Hey, Henry. Everything's going well. The animatronics are on track, and I'm confident about meeting our opening date.
That's good to hear. However, I need to emphasize that safety is our top priority, and we can't afford any mistakes. Pressure to meet the deadline might cause you to rush things.
I understand your concern, but rest assured that safety is always my top priority. I know what I'm doing, and I won't take any unnecessary risks.
I hope so, but I've been hearing some worries from others that your methods of work could lead to some problems. They're also worried that your recent divorce might affect your judgment.
My personal life has nothing to do with my work. As for my methods, they have always worked in the past and will work now. I have everything under control.
I see. Just remember that I'm here to support you and the company. If you need any help or advice, don't hesitate to ask.
Thank you for your offer, but I've got it covered. Keep you updated on the progress.
Nic.
Please do. And keep in mind that safety comes first. We don't want any injuries or accidents.
Coś czuję, że ta noc będzie dosyć ciężka.
Of course, Henry.
Take care, William.
Dobra. Zaczyna się. Tak szczerze to nie wiem, czy to będzie trudne, czy łatwiutkie, ale zobaczę. Czy tutaj już będzie marionetka normalnie? Nie wiem. Dobra.
Hello, it's Waffle Brogi here, and welcome to your second night on the job.
Zaczynamy.
You seem to have everything under control, don't you? That's what I like to see, someone who can handle themselves. I'll keep it short and only tell you what is absolutely necessary. The main two animatronics also have a second functionality that'll blow your mind.
Co?
You can actually wear them like a costume.
Co on mówi?
Now, I know what you're thinking.
Nie.
Waffle, that sounds like the greatest thing ever.
Nowe animatroniki będą?
But hold your horses for a second. These newer models aren't quite perfected yet.
Jak tak, to
They've got a bit of a...
zginę to.
well, let's call it a design flaw. You see, if you're not careful, they could crush your chest, and you'll bleed out until the dawn. Trust me, it's not a pretty picture.
Zesram się.
We had an incident with one of our employees not too long ago. Poor guy ended up in a hospital bed with his legs crushed.
Wreszcie się nie ruszają.
It's tragic, but informative.
Ta marionetka dzisiaj pewnie będzie w tej nocy.
Now, I'm not saying you shouldn't try it out if you're feeling brave, but just know that if something goes wrong, it's on you.
No nie.
Actually, don't even touch him. We're not taking any responsibility here. So if we find you the next morning, dead inside of one of our mascots, don't come crying to us. You were informed, and we are clean. Uh, yeah.
Dobra.
True. Anyway, a new mascot was added to the cast recently, and not just any mascot, mind you.
Myślałem, że już skończył.
This one's special. Made solely by one of the founders himself, Henry Emily.
Kurde.
Now, I don't know much about it, but what I do know is that it's been causing some trouble. So much so that we had to lock it up in your office. But don't worry, we've got a prize corner set up there, and it's a win-win situation for all of us, right?
Kurde. Ej, co to było? Co za odgłos?
Just make sure you keep an eye on that little bugger and put it back in its place if it tries to wander off. We don't want a repeat of that old tale where a puppet crept into a sleeping man's mouth, do we now?
Zaraz się kurde zesram chyba.
But listen, kid, don't worry. We'll get through this.
Nie, nie, nie.
Always do.
Coś to było.
Just keep an eye on those animatronics and stay out of trouble.
Dobra.
And remember, I'm always here for you. Now, I'm gonna go get some shut-eye. I'll talk to you tomorrow.
Kurde.
Goodbye.
Żadnych tumorów, weź dalej gadaj, bo się zesram zaraz. On, jego głos mnie kurde uspokaja. No nie, dobra. Jakoś to zrobię. Mam nadzieję, że mi się uda. Jak nie, to nie wiem. To słabo będzie. Dobra, oni się na razie nie ruszają, ja będę sprawdzać tą papetkę, bo... Papetkę. Tą marionetkę, bo pewnie... Yy, zaraz pewnie przy... Nie, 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 nie. Nie! O, teraz Freddy się będzie ruszać w tej nocy. Tutaj chyba jest tylko... To jest specjalną rzeczą jedyną, tak mi się wydaje. Tylko za szybko się nie ruszajcie, nie? No nie, no kurde. Cicho bądźcie. No nie, no kurde, ruszają się. Posrało chyba ich. Ej, bo czy nie jest już przypadkiem druga? A jem? To nie jest przypadkiem już druga A M? Tak, druga już jest. Może zdążą tak z dwa razy każdy z nich przyjść. Freddy może tylko raz. A, aha. Nie! Co to było? Co to było? Co to kurde było?
No nie chcę się kurde zesrać zaraz. Co to był za śmiech? Ja chcę kurde wiedzieć. Nie, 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 to jest ona, to jest ona. Dobra, nie. To po prostu jakieś normalne odgłosy, znaczy w sumie nienormalne. Bym nie nazwał ich normalnymi, ale... Nie wiem, bo tutaj jeszcze miały być chyba jakieś dwa inne animatroniki. No i kurde... Nic. Po prostu. Co ja mam więcej mówić? Dobra, tutaj nie ma. Nie! Dobra, tu jest. Już się wystraszyłem. Że on już tutaj gdzieś jest. Może te pierwsze dwie noce nie są takie ciężkie, ale nie wiem. Freddy chyba się nie chce za bardzo ruszyć. No i dobrze, nie ruszę się, ziomek, nie ruszę się. Jak się nie ruszysz, to, będzie, to będziesz spoko. Jak nie przyjdziesz w ogóle, to będziesz jeszcze bardziej spoko. Dobra! Ja już się muszę szykować na twoje przyjście. Dobra. A ty kurde. Ty kurde, ty. Teraz będzie. Nie. Uuu. Kurna. Ze mną nie tak łatwo, ziomek. Dobra, poszedł już se. Ej, co ty robisz, Freddy? Co to za face, kurde? Fredbear, kurde, czemu ja na niego gadam Freddy? Co jest ze mną? Dobra, ale już jest czwarta, nie? Czy ja to przetrwam bez jumpscare'a? Tego nikt nie wie, ale nie wiem. Nie no Boże, ty już idziesz, nie? Ty już tutaj jesteś. Ciebie też posrało. Ciebie też ewidentnie posrało. Kur... Myślałem, że... Nie, nie! Kurde!
Nie! Co to jest? Co to jest? Ja się pytam, co to było. Wszystko, co się w tej grze rusza, będę się tego srał, nie? Ja się wszystkiego tutaj w tej grze będę srał, co się rusza. Ty! Co to? Co to było? Dobra, to znaczy, że już... Nie! No coś mi się, kurde, szpankuje dzisiaj! Nie wiem, co ja gadam. Coś się z grobu odwala. Czemu mi się... Dobra. No już stoi, nie? Czwas, cwany, kurde. Oj! Już czuję, że się niedługo zesram. No i już z dwóch stron, panowie. Co to ma być? Jest! Kurde, jest! Jak ja to zrobiłem? Uff. Jest. No nie, no. Zawsze to musi być, nie? I teraz będzie coś mi znowu teraz. Kurde, w dupie mi coś na ryj zaraz. Pewnie tak, nie? Co ja mam innego powiedzieć? Oczywiście, że tak. Znaczy to w sumie nie wiem, bo ostatnio nic się, w sumie nic mi nie wydupiło, więc teraz może też nie. Dobra. Jest okej. Dobra. Teraz będzie Wednesday i coś tak czuję, że w Wednesday będą jakieś nowe animatroniki. To koniec, ten, koniec na ten odcinek. Jutro zapewne się widzimy. Nie wiem, czy będę miał czas, ale raczej na sto procent. Co? Widzimy się w następnym odcinku. The Return to Bloody Nights. Też może właśnie ta nowa seria wejdzie. No to co? Trzymajcie się. Cześć. Pa.